Witajcie kochani jeszcze raz. Tutaj zgromadzeni oraz wszyscy zgromadzeni przed ekranami swoimi. Dziękuję Panu za tą łaskę, że mogę tutaj stać po raz kolejny i dzielić się z wami słowem. Na początek otwórzmy sobie pierwszy list Pawła do Tymoteusza z pierwszego rozdziału. Będziemy czytać od wersetu 12. Ja czytam z przekładu Zaręby. Dziękuję temu, który mnie wzmocnił, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, za to, że mnie uznał za godnego zaufania, bo przyjął mnie do służby, mnie, kiedyś bluźniercę, prześladowcę i gnębiciela. A jednak dostąpiłem miłosierdzia. Działałem bowiem bez zrozumienia, postępowałem w niewierze. Ale rzeczywiście łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie, zostały mi udzielone niezwykle hojnie. Wiarygodne to słowo, warte przyjęcia z całą otwartością, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, aby we mnie pierwszym Chrystus Jezus okazał całą cierpliwość jako przykład dla tych, którzy mają w Niego uwierzyć, aby otrzymać życie wieczne. Jest to krótki opis Pawła, który pisze o sobie, kim był, jakiej łaski dostąpił. Nie będę tutaj omawiał tego, bo wszyscy doskonale umiemy czytać i mamy też rozum i Duch Święty nam mówi też o tym, co Paweł tu opisuje. Ostatnio na naszej grupie dzieliłem się tym fragmentem. Tak Bóg mi włożył ten fragment do serca, choć tematy mieliśmy zupełnie inne. A w szczególności, bo składałem świadectwo wraz z żoną naszej siostrze, Ani z Węgier, która tam przechodzi też swoje trudy, tam gdzie mieszka, gdzie tam jest sama. I też modlimy się o nią, o jej męża, o jej nawrócenie jego. Gdy składając to świadectwo, powiedziałem do niej tak: Ania, przeczytam ci coś o sobie. I właśnie przeczytałem, Bóg mi dał ten fragment. To jest dokładnie moje świadectwo.
To słowo, którym się dzielę, to jest też taki przykład mojego świadectwa, ale także nas wszystkich, naszego Kościoła. Bo już długi okres w sercu mam taką wdzięczność dla Pana, co uczynił. Dla nas, dla mnie. Ja też byłem, tak jak Paweł, mogę się z całą odpowiedzialnością przyznać do tego, że byłem też prześladowcą. Gnębiłem ludzi. Bluźniłem na Boga. Do tego mogę dodać, że byłem i pijakiem, oszustem, złodziejem. Nie omijałem bójek. Wręcz byłem pierwszy w nich. Na ludzi wierzących mówiłem chorzy, nawiedzeni. Świętoszki, chociaż nie znałem, nie miałem pojęcia, co znaczy to słowo wtedy. Za wszystko, co się działo, to złe rzeczy, wszystko obwiniałem naszego Pana. Chociaż Go nie znałem. A dzisiaj? Dzisiaj stoję tutaj, dzieląc się z wami, z braćmi i siostrami Słowem Bożym, z Kościołem. Czy można by było w to uwierzyć kiedyś? W życiu bym w to nie uwierzył. Bóg jest Bogiem cudów. I ja jestem tego przykładem. W takiego Boga wierzę, bo to doświadczyłem na własnej skórze, we własnym życiu. Wszystko to się stało dzięki tylko Jego łasce, Jego miłosierdziu, Jego dobroci i cierpliwości do mnie. A tak naprawdę cierpliwości do nas wszystkich. Bo niczym sobie nie zasłużyliśmy, nikt z nas, na tą łaskę od Niego. A jednak zostaliśmy wybrani, a dowodem tego jesteśmy tutaj, że dzisiaj tu siedzimy, zgromadziliśmy się, aby Jego wielbić. I chwała Mu za to. Jeżeli przyjrzymy się tak troszkę 16 wersetowi, co Paweł tutaj mówi. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, aby we mnie pierwszym Chrystus Jezus okazał całą cierpliwość jako przykład dla tych, którzy mają w Niego uwierzyć, aby otrzymać życie wieczne. O czym tu Paweł mówi? Chyba każdy z nas powinien takie mieć też postawę, że to nic z nas, tylko z łaski Pana. I to my jesteśmy tymi pierwszymi grzesznikami. Ja mam taki odbiór, że to ja jestem tym największym grzesznikiem byłem.
My mamy jako ludzie takie kategorie kategoryzowania siebie. I to często też tak słyszałem u ludzi. A ja tam nie byłem aż taki jak ten, ja nie byłem taki. Ja aż takich grzechów nie miałem. Ale to są tylko nasze kategorie. Bóg na to inaczej patrzy. Grzech nazywa grzechem. I wszystkich nas stawia na równi. Słyszałem też takie świadectwa, że ludzie tak zwani wierzący mówią, że oni tacy byli sprawiedliwi, to i tak właściwie to nigdy tak nie pogrążali się w grzechu. Tylko że ja w Słowie Bożym czytam co innego. Że Chrystus przyszedł do grzeszników. I tak by musiał się to taki człowiek zapytać sam siebie, czy Chrystus przyszedł do niego. Dla kogo my mamy być tym świadectwem? No właśnie dla nas, tutaj z tego 16 wersetu. Przede wszystkim dla naszych bliskich. On nas dzisiaj wybrał. Dla naszych rodzin, dla naszych przyjaciół, dla naszego najbliższego otoczenia. Ja tak to rozumiem, bo przede wszystkim zaczynam od swojego domu. W ostatnim okresie, no już jakiś czas to trwa też, gdy z żoną tak siedzieliśmy, rozważaliśmy swoje życie, nasze nawrócenie, dzieląc się przy tym oczywiście świadectwami naszego życia. Zrozumieliśmy, można powiedzieć, że odkryliśmy, ale tak naprawdę zrozumieliśmy dopiero, że Jezus Chrystus, nasz Pan, wcale nie zmienił naszego życia. Tak, dobrze. Wiem, co mówię. On nie zmienił naszego życia, On dał nam zupełnie nowe życie. Zupełnie nowe życie. Przecież byliśmy martwi, topiliśmy się w grzechu, a On nas zbudził z martwych i powołał do życia. Za to Mu chwała, naprawdę chwała i tylko Jemu. On jest tego godzien, że uwielbienia i chwały. I myślę, że każdy z nas może to samo powiedzieć. Żeby zobrazować, z czym się jeszcze chcę podzielić, żeby wrócić, dążyć do meritum, otwórzmy sobie Ewangelię Marka jeszcze. Będzie to trzeci rozdział.
Od 31 wersetu. Tymczasem przyszła jego matka oraz jego bracia. Zatrzymali się na zewnątrz i posłali do niego wiadomość, aby go przywołać. Wokół niego natomiast siedział tłum. Donieśli mu zatem: twoja matka, twoi bracia i twoje siostry stoją na zewnątrz i proszą, abyś wyszedł. Wtedy im odpowiedział: kto jest moją matką i moimi braćmi? Po czym powiódł oczyma po tych, którzy wokół niego siedzieli i oświadczył: oto moja matka, moi bracia. Każdy bowiem, kto spełnia wolę Boga, ten jest moim bratem i siostrą i matką. Wiecie, jestem z wielodzietnej rodziny. Mam 5 braci, jedną siostrę. Rodziców już nie mam. Już umarli jakiś czas temu. Zresztą tak w sumie jest nas 7. I to jest ta rodzina z krwi i ciała. I każdy z nas pewnie ma taką rodzinę. Czy mniejszą, czy większą, ale każdy z nas. Każdy z nas też kocha swoich bliskich. Ja tu nie jestem wyjątkiem. Tak samo mam miłość do nich. Nie podlega to żadnej dyskusji. I mamy się modlić o nich. Bóg przyszedł do nas, wybrał nas, a my mamy się modlić o naszych bliskich. O ich zbawienie. Mamy ich powierzać Bogu. Ale Bóg dokonuje tych wszystkich cudów, tak jak dokonał w nas, i mamy wierzyć, że i też dokona w nich. My nie mamy walczyć, bo Bóg dokonuje walki za nas. My mamy tylko głosić, a przede wszystkim być dla nich świadectwem i zachętą, aby oni, patrząc na nasze życie, zapragnęli też takiego życia. Mówiąc, ja też tak chcę, ja też tak chcę żyć. Ja też chcę Cię, Panie, poznać. A to wszystko przez naszą postawę, abyśmy my się też nie troskali tak o nich, bo często ludzie nowonawróceni myślą o swoich bliskich. To jest dobre, każdy z nas, ja też tak myślałem. I cały czas myślę. To nie chodzi o to, żebyśmy o nich nie myśleli i nie modlili się o nich, Ale żebyśmy też, jak to mówi nasz pastor, nie sfiksowali na ich punkcie, tylko żebyśmy z bojaźnią sprawowali nasze zbawienie i szli w posłuszeństwie Chrystusowi, aby być świadectwem też dla nich i zachętą. Tak naprawdę, mówiąc o mojej rodzinie, to mówię, odnoszę do siebie. I z nikim z mojej tak zwanej cielesnej rodziny nie mam tak głębokiej relacji, jak z braćmi i siostrami w Chrystusie, jak z wami. I tak w tym fragmencie, co przed chwilą czytaliśmy, Jezus powiedział, to są moi bracia, moja siostra i moja matka. Wszyscy, którzy pełnią wolę Bożą. I tak naprawdę Bóg mi to włożył do serca też już jakiś czas temu, że tą prawdziwą rodziną to wy jesteście. Kościół Jezusa Chrystusa. Ostatnio Bóg pokazał mi, mimo naszych różnic, naszych różnych charakterów, popełnianych przez nas, jak to nasz brat Marcin mówi, baboli, ale pokazał mi, że jesteśmy jedno, jednomyślni, w jednym duchu. Także chwała tylko Panu za tą Bożą rodzinę, którą dał mi, nam wszystkim. Dam takie krótkie przykłady, co tak mogę obserwować od nas, z całego Kościoła. Na naszej grupie, tak tutaj Żory, Jastrzębie, Racibórz, mamy taką zbiórkę dla człowieka, który siedzi teraz w więzieniu, ma na imię Janek. Co miesiąc zbieramy dla niego jakieś tam fundusze, żeby mu wysłać na takie przeżycie, żeby miał tam na kawę, takie swoje rzeczy. On jest w trakcie nawrócenia też. Znawca Biblii kiedyś, a teraz dostrzega Chrystusa. I widzimy, jak mówi, jak pisze do nas listy, że Chrystus zmienia jego życie. Ostatnia zbiórka nasza, gdzie moja żona napisała właśnie dla rzeczy, które dla niego, tam czajnik, takie rzeczy, kable jakieś, to też dla niego była zbiórka. I powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego odzewu Kościoła. Że w niektórych rzeczach to już moja żona musiała odmawiać, bo już ktoś się już zgłosił, po prostu to jest niesamowite. I to jest, Bóg mi pokazuje, jak reagujemy wszyscy razem, jednomyślnie. Też inne organizowane zbiórki przez nas Kościół, przez nasz zbór. Wszyscy jakoś stajemy na wysokości zadania. Wzajemna pomoc, gdy ktoś jej potrzebuje. Zresztą sam z żoną doświadczyliśmy takiej pomocy i z Kościoła, i od braci.
Czy też widzę przez nasze świadectwa, kiedy tu wychodzimy, czy na naszych grupach, czy tutaj w kościele. Jak Bóg działa, jak jesteśmy jedno, jak jesteśmy zżyci tak naprawdę. Bo tak działa rodzina. Ostatnio też po spotkaniu dla kaznodziei, który mieliśmy tutaj, mieliśmy przywilej i okazję być u naszej siostry Małgosi, gdzie tam jeszcze był brat Marcin, na obiedzie, na wspólnym obiedzie mogliśmy spędzić jeszcze czas ze sobą. I ich świadectwo Marcina i Małgosi pokazało mi, jeszcze bardziej to zobrazowało, że jesteśmy tą rodziną. Jak potrafimy siebie wspierać duchowo w modlitwie, ale także i w tych czynach, i finansowo, i nie tylko. Że Bóg działa w każdym z nas. I to jest piękne. Bóg otworzył też oczy i pozwolił mi zobaczyć, z czego mnie wyciągnął, tak naprawdę z czego nas wszystkich wyciągnął, a gdzie jesteśmy teraz. I co nam ofiarował. Wszystko to pokazuje, że jesteśmy Kościołem Jezusa Chrystusa. Prawdziwą Bożą rodziną. Jesteśmy jednomyślni. I wszystko, co ofiarujemy, czy dzielimy się, czy wspieramy, to wynika z naszego szczerego, hojnego serca. I możemy na siebie liczyć. Mogę dziś powiedzieć z całą odpowiedzialnością za słowa, które za chwilę wypowiem. I nie będą to puste słowa, tylko płynące prosto z serca. Dziękuję Panu za każdego z was. Naprawdę dziękuję Panu za każdego z was. Bez wyjątku. Za każdego brata i siostry. Czy tu zgromadzonych, czy których jeszcze tu nie ma, czy w innych placówkach. Za każdego. Za każdego, którego mi dał Pan. I mimo, że mamy różne poglądy, różnimy się charakterami, popełniamy błędy, bo mamy nowe życie i uczymy się tego życia. A ucząc się życia, popełniamy różne błędy.
Mimo to wszystko Bóg dał mi takie zrozumienie, że każdego z was kocham i w całości, jako Kościół. I za to Mu jestem wdzięczny, że przyłączył mnie do Bożej rodziny, że jestem częścią tej rodziny i chwała Jemu za to. Wszyscy powinniśmy mieć też tą wdzięczność do Niego, z czego nas wyciągnął i kim jesteśmy dzisiaj. I żebyśmy szli do przodu, nie oglądając się do tyłu, nie zwracając na szczegóły, na jakieś potknięcia nasze, ktoś coś powiedział, nie tędy droga. Idźmy do przodu. Patrzmy na Chrystusa i zawsze w głowie pamiętajmy, z czego nas wyciągnął i gdzie już jesteśmy, w jakim miejscu. Przed nami jest czas uwielbienia. Kochani, jeszcze raz stańmy na wysokości zadania, jako Boża rodzina, wielbiąc naszego Pana z wdzięcznością za to, co uczynił w naszym życiu, w każdym życiu. Za Jego łaskę i miłość, że wzbudził nas z martwych i nie zmienił naszego życia, On przemienił nasze serca, ale za to, że dał nam nowe życie w Chrystusie. Nowe życie. Za to Mu dziękujmy. Za to, że tu możemy być. Chwała Tobie, Panie. Amen.